Cześć, z tej strony Agata. Jestem dietetyczką kliniczną i w tym podcaście pomagam zrozumieć zaburzenia hormonalne takie jak PCOS, insulinooporność czy na przykład choroby tarczycy. Pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim ciałem zamiast walczyć i zrozumieć, co ono próbuje Ci przekazać poprzez zaburzenia hormonalne. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się więcej i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, cześć! Witam Cię serdecznie w najnowszym odcinku mojego podcastu i w tym odcinku porozmawiamy sobie o takich trzech najczęstszych błędach w leczeniu kobiet z PCOS i są to błędy, praktyki, które na pewno Ci nie pomogą i które na pewno nie sprawią, że magicznie wyzdrowiejesz i że magicznie Twoje PCOS jutro, pojutrze, za miesiąc, za rok zniknie albo jakkolwiek się poprawi. Także chciałabym, żebyś miała taką większą świadomość na ten temat. Jeśli któryś z tych błędów Cię dotyczy, no to też nie gódź się na to i po prostu działaj na własną rękę, bo tak niestety w leczeniu PCOS najczęściej to wygląda, że trzeba działać na własną rękę. I dzisiaj będzie krótko i na temat, jak zawsze zresztą w moim podcaście, dlatego już od razu przechodząc do rzeczy, pierwszy błąd, o jakim chciałabym porozmawiać z Tobą dzisiaj, to jest brak szukania przyczyny. I to jest błąd, który jest popełniany zwłaszcza w momencie przyjmowania leków. I nie mówię tutaj tylko o antykoncepcji hormonalnej, ale mówię też na przykład o metforminie, o spironolu, o izoteku, o lekach na wywoływanie miesiączki, takich jak na przykład Dufaston, czy o lekach na wywoływanie owulacji, bo to też się dzieje i to też są leki, które nie adresują w żaden sposób przyczyny braku miesiączki, przyczyny braku owulacji, które nie adresują w żaden sposób tych androgenów, które są podniesione, które nie adresują przyczyn trądziku. Niezależnie na jakie objawy te leki stosujemy, to one w żaden sposób nie działają na przyczynę tego problemu. Nawet jeśli stosujesz spironol na przykład na obniżenie androgenów, to ten spironol nie adresuje tych przyczyn wysokich androgenów. On nie adresuje i nadal nie wiesz, czy te androgeny rosną u ciebie ze względu na problemy ze stresem, czy one rosną może ze względu na problemy z glikemią, czy problemy z jeszcze innym obszarem twojego ciała, który będzie te androgeny boostował, podwyższał. I to jest bardzo, bardzo ważne i to jest nagminny błąd, chyba numer 1, który ja dostrzegam w pracy z kobietami z PCOS, że my nie wykorzystujemy też tego wspaniałego czasu, kiedy stosujemy leki, kiedy nasze objawy są pod kontrolą, kiedy my możemy po prostu odetchnąć pod pewnym względem, bo nie mamy tak mocno nasilonych objawów i mamy więcej energii, więcej motywacji dzięki temu, więcej siły w ogóle na działanie, ale my wtedy nie szukamy tej przyczyny, nie działamy z tym PCOS, bo nikt nam nie powiedział najczęściej, że trzeba byłoby to zrobić. Tylko marnujemy niejako ten czas stosowania leków, bo nikt nam nie mówi, jakie to ważne, ani też jak to robić.
I to jest temat rzeka, więc ja niestety w tym odcinku podcastu nie powiem Ci od A do Z, co masz zrobić, bo w moim kursie ByeByePCOS ten temat zajmuje ładne kilka godzin, jak szukać przyczyny PCOS. I jest tam to rozłożone na czynniki pierwsze i omawiam tam dokładnie, co zrobić, jakie badania wykonać, jak je przeanalizować. Omawiam tam, co później zrobić z tym wszystkim, tak? Bo to, że dowiesz się, że jest problem X, to jeszcze nie znaczy, że będziesz wiedziała sama, co z nim zrobić. Więc to jest temat na tyle złożony, że nie damy rady w podcaście, w tej formule, ale uczulam Cię, żebyś szukała tych przyczyn PCOS. Jeśli potrzebujesz w tym pomocy, to oczywiście zapraszam Cię do kursu. Kolejny błąd, czyli drugi błąd w leczeniu kobiet z PCOS, przez który właśnie nie masz efektów i który na pewno Ci nie pomoże, to brak takiego poprowadzenia i całościowego podejścia. I jakby pamiętając o tym, że nasz organizm to całość, wszystko w Twoim ciele, każdy obszar tego Twojego ciała jest ze sobą połączony. Nie można odrywać jajników od reszty ciała kobiety i nie można traktować PCOS jako tylko problemu z płodnością i tylko problemu z cyklem. Zaczynając od tego, że PCOS jest powodowane przez nadmiar androgenów, a wcale nie przez problem z policystycznymi jajnikami, które widać w USG. To nie one są centrum tego problemu, tylko podniesione androgeny. I o tym niestety bardzo często się zapomina w ogóle już przy mówieniu o diagnozie PCOS. I to jest kolejny wielki problem, problem rzeka, o którym będę jeszcze więcej o tej diagnostyce, właśnie o tych błędach w diagnostyce. Będę o tym bardzo obszernie też mówić na moim webinarze, który odbywa się już 9 października. Także jeśli słuchasz tego w okresie premiery tego odcinka, to też zajrzyj do opisu i zapisz się koniecznie na ten webinar, bo tam o tej diagnostyce, o takich błędach w diagnostyce też będziemy mówić. Dzisiaj o błędach w leczeniu, więc to taki off-top. W każdym razie to całościowe podejście, traktowanie organizmu jako całość, to jest jedyne, co jest w stanie dać ci sukces. Bo PCOS to nie jest, tak jak powiedziałam, tylko problem z jajnikami i to nie jest tylko problem z płodnością, z owulacją czy cyklem miesiączkowym ogólnie. To jest problem, który wymaga działania na cały organizm, dokładnych badań, który wymaga wsparcia najczęściej jelit, wątroby, uzupełnienia niedoborów, pracy nad stabilną glikemią, pracy nad stanem zapalnym, który jest ogromnym podłożem PCOS i wzmacniania owulacji, wydzielania progesteronu, wzmacniania równoważenia tak naprawdę androgenów, które, tak jak już powiedziałam, są tutaj clue sprawy i clue problemów związanych z PCOS i z objawami, jakie PCOS generuje. Czy tabletki antykoncepcyjne to robią? Czy one dbają o te wszystkie czynniki? Czy jakiekolwiek inne leki stosujesz? Czy to cokolwiek tutaj daje? Czy to cokolwiek tutaj zmienia? No nie, bo te tabletki antykoncepcyjne wyłączają hormony, więc powiedzmy równoważymy te androgeny, tak? I to jest jedyne, co robimy, bo w żaden sposób nie wzmacniamy owulacji, bo owulacji nie ma w tym czasie. W żaden sposób nie opiekujemy problemu niedoborów, wręcz stosując tabletki je wzmacniamy, bo mamy dzisiaj już wiele badań naukowych, które udowadnia, że tabletki antykoncepcyjne powodują niedobory.
Tabletki często pogorszają nam parametry metaboliczne, czy to glikemię właśnie, czy parametry lipidowe, lipidogram tak zwany. Tak samo metformina. Ona też nam opiekuje tylko jakiś jeden obszar, czyli tą glikemię, jej stabilizację. A co ze stanem zapalnym, a co z niedoborami? Znowu metformina też generuje niedobory i o tym też lekarze najczęściej nam nie mówią. No i mogłabym tak bez końca. W każdym razie to, co chcę Ci powiedzieć, to najczęstsze błędy w leczeniu. Jeden z nich właśnie dotyczy tego, że nie zajmujemy się człowiekiem jako całością, tylko jakimiś jego wycinkami, obszarami. Testujemy jakieś różne podejścia, różne rzeczy, które w badaniach wykazano, że mogą mieć wpływ, ale często jak ja na to patrzę i jak ja widzę, co się dzieje z pacjentkami i jakie one mają wdrażane strategie i leczenie, to ja najczęściej widzę, że to jest takie leczenie totalnie na oślep. U osoby, która nie ma problemu z glikemią, są włączane leki na obniżenie glukozy, czyli metformina między innymi. Jaki to ma sens? Jeśli ta osoba nie ma problemu z glukozą, z insuliną, ma tylko problem z nieregularnym cyklem i objawami PCOS, tylko oczywiście to nie jest tylko. Ale chodzi mi o to, że to leczenie jest bezcelowe, bo ono nie leczy w żaden sposób twojej przyczyny i tego, co dzieje się z twoim ciałem. Tam najprawdopodobniej jest zupełnie inny powód tych podwyższonych androgenów i wcale nie jest to glikemia. Albo leczenie właśnie tabletkami antykoncepcyjnymi, które no naprawdę w niczym tutaj nie pomogą tej osobie. Zamiast rozpoczęcia tak naprawdę pracy z tym PCOS-em od zmian w diecie, w stylu życia, od takich czynników, które naprawdę mogą mieć tutaj realną pomoc i realny wpływ. Pamiętaj o tym, że twoje ciało to całość i ono wymaga zaopiekowania się nim w całości, każdym możliwym tym obszarem. I trzeci błąd to właśnie poleganie na leczeniu PCOS wyłącznie poprzez tabletki antykoncepcyjne. Bo to jest coś, co często kobiety, odpowiedź, jaką często kobiety dostają w gabinecie. Proszę brać teraz te tabletki i wrócić do mnie, jak będzie chciała pani zajść w ciążę. Z tym się nic więcej nie robi. Albo, że tabletki antykoncepcyjne to jest jedyna metoda leczenia PCOS i nic więcej medycyna nie może tutaj zaproponować. Medycyna nie zna na to innych <laughs> rozwiązań, jak to kiedyś usłyszałam w gabinecie lekarskim. To nie jest prawda. Medycyna zna wiele rozwiązań, tylko taka klasyczna akademicka medycyna, zachodnia też, jest niestety zamknięta na te rozwiązania i niestety wiele badań naukowych, znaczy na szczęście, wiele, wiele badań naukowych dowodzi sukcesu wielu naturalnych metod, ale medycyna akademicka zachodnia, ja nie jestem przeciwna lekom, ale chciałabym po prostu, żebyś zrozumiała, z czego wynika ten problem, że lekarze, medycyna po prostu polegają na tym leczeniu objawowym i skupiają się na leczeniu lekami.
Ale nie schodzą już piętro niżej i nie szukają w ogóle tych badań na przykład związanych z dietą, z stylem życia, bo to nie jest ich obszar pracy, bo nikt ich tego nie uczy, że te rzeczy też mogą pomóc, bo nikt im nigdy nie powiedział, że są też takie rozwiązania, których można by spróbować. No i nie czarujmy się, ale lekarze są specjalistami od leków. A tą całą resztą, tym stylem życia, tą dietą zajmują się dietetycy, psychologowie, psychiatrzy, fizjoterapeuci i tak naprawdę cała ta reszta zawodów, specjalizacji, które są już tutaj naturopaci, tak? Różne inne zawody, które zajmują się bardziej dietą, stylem życia, naturalnymi metodami. Więc też nie oczekuj od lekarza, że on ci daje jakiś inny sposób na leczenie PCOS niż tabletki antykoncepcyjne, niż metformina, niż spironol, niż wywoływanie miesiączki owulacji. To są metody, które lekarz zna, których został nauczony i których przestrzega po prostu, zgodnie też z prawem i z etyką lekarską. Tak działa ten zawód. Oczekuj tych innych rozwiązań od innych specjalistów. I to jest bardzo ważny wniosek. Ja naprawdę chciałabym kiedyś się o tym dowiedzieć. Kilkanaście lat temu, jakbym usłyszała coś takiego, to zupełnie zmieniłoby moje podejście do tych wizyt lekarskich. To zdjęłoby tą presję, że pójdę na kolejną wizytę u lekarza i to zmieni jakkolwiek moje życie. Zdjęłoby to ze mnie tą nadzieję w ogóle, że ta kolejna wizyta cokolwiek zmieni. Bo wtedy już wiedziałabym, że ta kolejna wizyta nic nie zmieni. I to nie byłoby dla mnie załamujące, tylko po prostu wiedziałabym, że muszę iść na tą kolejną wizytę do kogoś innego niż lekarz. I zostawiam Cię z tym wnioskiem. Dzisiaj nie będę tutaj już tego tematu bardziej drążyć, ale zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar 9 października, bo na tym webinarze właśnie porozmawiamy sobie o przyczynach PCOS głębiej. Porozmawiamy sobie o tych błędach na przykład w diagnostyce. Porozmawiamy sobie głębiej o tym, na jakie pułapki możesz też wpaść właśnie w trakcie leczenia PCOS, w trakcie swojej drogi do równowagi hormonalnej. I dam Ci też takie, mam nadzieję, <laughs> że dam Ci nadzieję na to, że rozwiązanie Twoich problemów jest na wyciągnięcie ręki, również dla Ciebie. Także zapraszam Cię na ten webinar. Linka do zapisu znajdziesz w opisie tego odcinka. No i co? No i mam nadzieję, że ten odcinek coś tu zmienił w Twoim podejściu, otworzył Ci na coś oczy. Napisz mi koniecznie, jak Ci się tego słuchało. Napisz mi koniecznie, co o tym sądzisz, jak to dla Ciebie brzmi to wszystko, czy to daje Ci jakieś nowe spojrzenie. Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że też widzimy się na webinarze już we środę. Trzymaj się ciepło. Życzę Ci przecudownego dnia, wieczoru, weekendu, kiedykolwiek mnie słuchasz i do usłyszenia.